Hilda i Hans na Śląsku se mieszkają. Nie poradzã zrozumieć, co ôni se tam beblajōm.
2677, 2687, 97. 3000 ponad! 3000 pieniędzy nazbierałam. Ale to jest i tak mało. Straciły mi się pieniądze.
Jak mogły ci się stracić pieniądze? Hilda, przecież to jest poważna sprawa.
No, proszę księdza, gdzieś mi się straciły pieniądze i muszę pomyśleć gdzie. Gdzie ja mogłam podziać pieniądze? Co ja mogłam z tym zrobić? Wiem! Wiem, co zrobiłam z pieniędzmi, które się straciły. Przecież ja pożyczyłam Hansowi na wakacje.
Pożyczyłaś Hansowi pieniądze na wakacje?
No tak, proszę księdza. Pożyczyłam, bo chciał jechać na wakacje i zlitowałam się nad nim i mu wreszcie pożyczyłam.
No to musimy iść do Hansa, żeby odzyskać te pieniążki.
Ma ksiądz rację. To jest najwyższy czas, żeby to w końcu oddał. Chyba już wrócił z wakacji. Zaraz się przekonamy. Hans! Hans! Hahazek, gdzie jesteś? Hans!
Hilda, co ty mnie tam zaś szarujesz? Ôstŏw mnie. Co ty Chcesz?
Hans!
Jŏ mōm dosyć wszystkiego.
Cześć, Hans.
Ja, cześć, Hilda.
Hans, co ty taki zmarnowany jesteś? Co ty tak słabo jakoś wyglądasz?
No, dej pokōj. Wakacje sie skōńczyły. Jakoś tak smutno mi, wiysz. A, przestōń.
Hans, ale wakacje się już skończyły tydzień temu ponad. Już 2 tygodnie chodzimy do szkoły, to ty już powinieneś być już w formie, a nie cały czas jeszcze się użalać nad sobą.
Ale wiysz co, Hilda, niy ma za co żyć, tak tego, wszystko przeminyło. A ino tak żyja wspōmniyniami, wiysz.
No właśnie, jeśli chodzi o wspomnienia, to chciałam ci powiedzieć, że mi się przypomniało, że ty mi wisisz kasę!
Co?
Wisisz mi kasę!
Jako kasa?
Pieniądze, które pożyczyłeś ode mnie na wakacje.
To jŏ już nic niy pamiyntōm, ty.
Ej, chyba zaraz dostanę białej gorączki. Jak ty możesz nie pamiętać, że ty pożyczyłeś ode mnie pieniądze? Przecież to było dużo pieniędzy.
Mie sie zapōmniało? Jake piniōndze, jake wakacje, co ty ôd mie chcesz?
No przecież pojechałeś nad morze, taplałeś się tam, z jakimiś kobietami tam posyłałeś filmiki i teraz już niczego nie pamiętasz?
Hilda, co ty to gŏdŏsz, co ty mi wciskŏsz za kity, ty przestōń, ja, kaj, przy to tego, co ty... Ja. To mi sie podobŏ. Dwie gryfne kobitki mie prowadzōm. To je życie. Ja, już mi je lepij trocha.
Hans, i co? Przypomniało ci się już, że byłeś na wakacjach i pożyczałeś ode mnie pieniądze?
Ja, Hilda, wiysz, no, ja, bōłech, no niy byda cie cyganiōł, bōłech na tych wakacjach, ale bōdź dobrŏ, weź mi dej czasu, daruj, jŏ ci to ôddōm w ratach, a niy być takŏ surowŏ do mie. Ja, bōłech, pożyczōłech, ale wiysz, dej mi, jŏ ci to wszystko po leku, abo mi to daruj w czynści, wiysz, no bōdź dobrŏ dziołcha.
Najważniejsze, że ci się przypomniało, że mi te pieniądze wisisz.
No ja, wisza ci, no ale mōm dużo teroz, nowy rok, musiołech zeszyty kupić, ksiōnżki, wiysz, wiela tego je, no to tela mi to zlazło, no i inne jeszcze take rzeczy, to wiysz.
Jakie inne rzeczy? Jakie ty masz jeszcze wydatki? Przecież ty jesteś żabą, to ty nie masz wydatków.
Ja, ale to wiysz, take rōżne problymy mi sie tyż tam pojawiły.
<gasps> Hans, co ty znowu napochałeś?
Aj przestōń, Hilda, drōnżyć, wiysz. No ale jŏ ci to, bōndź dobrŏ dziołcha.
Hans, co ja tu widzę? Czy ty dostałeś mandat?
Hilda, skōnd tam patrzysz?
Co ty to narobiłeś, że ty dostałeś mandat?
Aj, wiysz co, spieszyłech sie do ciebie, wiysz? Bo chciołech z tobōm pogŏdać.
Widzisz, ty już masz kontakty z policjōm. Dlatego jak ja bym cię zaskarżyła, że ty jeszcze mi nie chcesz oddać pieniędzy, to ciebie by zamknęli w więzieniu.
No jŏ wiym i musza być grzeczny teroz, wiysz, Hilda, to jŏ ci to ôddōm.
Ale wiysz co? Ja jestem dobrą sową, dlatego ja ci to wszystko daruję.
Hilda, jakŏ tyś je dobrŏ. Ty tak działŏsz, jak Pan Jezus w Ewangelii nŏs uczy dzisiej.
Ja się staram, ja czytałam Ewangelię i chcę być takim dobrym rządcą i ci podarować ten dług.
Hilda, fajnie. Dzięki bardzo.
Dobrze, ale jak będziesz miał pieniądze, to mi kiedyś oddaj. Dobra?
To jŏ ida tych piyniyndzy poszukać, wiysz?
Okej.
Dobra, Dzięki, no pa, dzięki.
to nara.
No.
Skōńcz już pinkać! Skōńcz pinkać! Skōńcz pinkać! No.
O, Hans, cześć!
Ja, cześć, cześć.
Dawno cię tu nie było na chórze.
Ja, cześć, a jŏ żech niy prziszoł sie witać, ino ôddŏwej mi moje piniōndze.
Jakie pieniądze? Przecież to ty mi jesteś winien
pieniądze. No ale jakie jŏ? Ty mi żeś je winny, jŏ musza twoje piniōndze. Znaczy moje piniōndze, co żech ci tobie pożyczōł.
Te w zeszłym roku chyba to, ja?
Te w zeszłym roku.
Ty pamiętasz dalej? Aha.
Już mi sie przipōmniało, bo mi niyktōrzy przipōmnieli. Hilda mi przipōmniała. Jŏ ju je winny.
Ale ja teraz nie mam, nie mam ci jak tych pieniędzy.
No kaj niy mŏsz?
No mam kredyt, mam małe dziecko.
Żŏdyn kredyt. A co mie to interesuje, żeś kredyt wziōn? Dŏwej mi te piniōndze!
Nie mam, Hans.
Dŏwej mi te piniōndze!
Co się z tobą stało? Ja się ciebie boję, ja uciekam.
Jŏ ci to wszystko sam porōbia,
ja się ciebie boję, ja się ciebie boję.
Jŏ mu coś zrobia. Jŏ mu to porōmbia. Jŏ mu to porōmbia. Musza znaleźć wszyskich, co mi sōm winni piniōndze. Bo musza to ôddać tyj Hildzie. Je, sōm dziołchy. Ône sie chciały pożyczać na nowe szaty, na kecki. I mi tyż sōm winne. Ida do nich.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dziołchy.
Hans.
No cześć, cześć, ale dzisiej niy ma cześć, cześć, niy ma amorōw, ino ôddŏwejcie mi moje piniōndze. Co
Ale jakie pieniądze?
Za co
Co, jakie piniōndze? Co żeście na kecki pożyczały?
Jakie kiecki?
No co, no te kecki, tak. Wiym, że fajnie wyglōndŏcie, wszyscy sie ôbracajōm za wami, ale jŏ chca kasa nazŏd.
Ale
nie mamy kasy.
No jak to niy mŏcie pożyczek? No jak niy mŏcie piniōndzy?
Już wydaliśmy.
No to co mie to interesuje? No ale to mie już niy interesuje, to już mŏcie te kecki, a jŏ chca piniōndze nazŏd.
No ale nie ma.
No wyskakiwać tak. No niy ma, Hans. Dŏwać już. To gitara ci wezmę. Dej mi ta gitara.
Nie wiesz!
Dej mi ta gitara, jŏ ci jōm wezmę. Dej mi ta gitara.
Hans! Hans!
Co jest?
Hans!
Cześć!
Hans! Hans, to niy ma cześć.
Co?
Bo sie niesamowicie na ciebie zdenerwowałam.
Czymu zaś żeś sie zdenerwowoł na mie?
Co ja ostatnio tobie uczyniłam?
No wiysz, żeś mi darowała tam te, co żech ci bōł winny.
No właśnie, podarowałam ci dług. Byłeś mi winien pieniądze zawcasy i ja ci to podarowałam.
No. No i
Powiedziałam, nie musisz mi tego oddawać. A co ty narobiłeś?
No.
Ludzie do mnie przychodzą i się skarżą, że ty chodzisz i robisz ludziom na złość, że od każdego chcesz wyciągnąć pieniądze i w tobie nie ma miłosierdzia.
Hilda, bo jŏ żech sie wystraszył, no jŏ chciołech to ci tam zebrać te piniōndze jednak, wiysz?
Ale niy możesz tak chodzić i ludziōm mówić: „E, dŏwej piniōndze”.
No ale, no żech sie tyż zdenerwowoł i żech do nich poszoł. Bo ôni tyż mi sōm winni.
Wiysz, co z tobōm powinnam zrobić?
No.
Zamknōńć cie w wiynziyniu.
Przestōń.
Zadzwōnić na tōm policjã, która cie ôstatnio zatrzimała.
Przestōń.
I co teraz zrobimy?
Hilda, jŏ niy wiym, jŏ do nich pōda może, abo co, niy wiym.
Dobrze, ja ci to jeszcze raz daruję, ale ty musisz iść i wszystkich przeprosić.
No dobra, no bydzie ciynżko, ale byda musioł.
Czy ty ôd dzisiej bydziesz już dobrōm żabōm?
Hilda, byda. Gupio mi, ale byda.
To sie cieszę. Jest jednak w tobie jakaś nadzieja. Dlatego ty dzisiaj, Hans, musisz wymyśleć jakieś zadanie dla dzieci.
No, to mōmynt. To myśla, że tyż dzieci by mogły pomyśleć, czy majōm jakiś uraz abo coś sōm kōmu winne i czy tyż by mogły zostawić to, darować, przebaczyć.
Myślę, że każdy ma kogoś, komu trzeba przebaczyć. Dlatego zgadzam się na to zadanie. Niech wszystkie dzieci, które nas oglądają, pomyślą sobie, komu muszą przebaczyć i żeby to zrobiły.
No i powodzōnka życzymy. Może to niy je do narysowaniŏ, ale tyż poważne zadanie to je.
A ty sie, Hans, postaraj, żeby ci te ludzie przebaczyli, którym ty tam ostatnio tak brzydko zrobiłeś.
Dobra, pōda i przeprosza.
No. To trzymajcie się.
No pa.
Pa.